W następnym odcinku Among Us po update'cie, który może nie zniszczył, ale no. Jedną ważną rzecz zepsuł związaną z moim kanałem, ale trudno, no. Pewnie bo jak próbuję się zalogować, tego mi się jakby loguje, się łączy z kontem moim Google, coś takiego, co wiem. Ale to się fail jakiś fail, błąd. Więc... Ale co więc trzeba się chyba zalogować, żebym swoim nick nie mieć, no to... No trudno, na jakim typem... Ale chociaż można grać, już można w końcu grać. To... No trochę pokażę, jak gram. I miało być wczoraj live. I w sumie dzisiaj chciałem spróbować to zrobić, ale no się nie udało, no. Próbowałem jedną aplikację, którą teraz nagrywam. W ogóle film, to tam też da się nagrywać live, się nie dało. No i sprawałem inną, też się nie dało, nie wiem. Jezu. Hop. O, no. Dobra, łączyłem. O, nigdy nie tak. Nie tak, no. Szybciej. Halo, Among Us. Gaz. No. W końcu. No dobra, gdzie by to startować? Ej, to. Hehe. Bo jak mogę, to korzystam. Co w ogóle? Nie mam w ogóle żadnego sensu w ogóle, co powiedziałem. O, dźwięk. To spoko. Czy może nie spoko, że kogoś zabili? Czarny. Czarny na 500%. O. Ale może to jest tak. Okej.
Dobra. Dobra. Dobra, jak ktoś chciał, to mogę też... Co ja mogłem pokazać, jak wygląda moja mapka. Moja tabliczka, mapka z Among Us, mam taką swoją. Oczywiście <laughs> jedyny pokój to jest ten. To jest jedyny jaki pokój jest to ten, no. Biblioteka, bo chyba nie ma. Albo jest, nie wiem. Oczywiście nie wiem, możecie mi zawsze poprawić. Bo nie wiem, czy na Reszipie jest ta biblioteka, czy nie ma. Ten ogromny elektryk. Hop. Tu się wywołuje zdjęcia. Nie wiem, gdzie się naprawia tym... Nie wiem, gdzie się to naprawia, trudno należy sobie.
Nie twoja kolej. I...
O! Dobra. Spoko. Macie zagranie, nie wiem, jeszcze muszę odciąć. I tego znalazłem mój w ogóle stary kanał. Tak jakby ktoś się tak w ogóle interesował, ale pewnie nikt to nie obchodzi. No, tak tylko mówię. Nie! I spadł i umarł. Co to jest? Coś. Pieniądze? Może? To wygląda tak sobie. To jest coś chyba innego. Naprawdę ta mapa jest ogromna. Ciekawe, jaka będzie następna mapa, jak wyjdzie następna.
Chodź. <laughs> Może w dwóch. Fajnie, fajna informacja. W tych kładkach w dwójkę. To jest fajnie widać. To w ogóle taski jakiś. To jest fajnie. Patrzcie, nie widać nikogo, więc można fajnie się ukryć z impostorem, jak ktoś. Czy ktoś jest impostorem? Może fajnie to, że się ukryć w tych łazienkach. O nie, prąd wyłączyli! Prąd wyłączyli! Kto nie zapłacił za prąd? Znowu. No. Nowy statek, a już nie zapłacił. Ktoś nie zapłacił za prąd, no. Słuchaj, tu się zgubiłem trochę już. Jak ja to mówię, naprawdę, czy może jak nie. Naprawdę jak ja to uważam. Nie, na temat siebie da się zgubić, naprawdę.
Ludzie.
No ze swoimi reakcjami. Oj, ta kuchnia. No. Taka bardzo charakterystyczna tego update'u w ogóle. Dobra, bierzemy broń i idziemy zasadzić impostora. Dobra, nie. Tak naprawdę to nie jest. Jesteśmy kanałem family friendly.
A właśnie, to odkrył Mikołaj zawsze jechał na
No. Pójdź tą awarię naprawić, no. Ja tego to zrobić. No dobrze, wyszedłem. Kurczę. Nie.
Dobra. Dobra. Spokojnie, luz, tylko. Głupia mapa. Ej, dobra, jak na razie naprawdę. Co jest? Aha. Ale te serwery naprawdę. Aha. To proszę to. Tu. Tak bardzo znajomo to wygląda. Zwolnił mówić jak bardzo znajomo, ale tak znajomo. To naprawdę. Aha, naprawdę się jak. No. Naprawione. To stoi mi się zdaje. Zdaje mi się. O, ale ładnie za taką dużą mapę wypuścili. No, wow, no. Naprawdę, bo to coś ciekawe. No nie, no znowu z tym reakcjami, reaktorami i innymi zniczami. Co? Czemu zniczami akurat? Nie wiem. Idziemy na koniec świata.
Ty syce. Na tycy aku.
No dobra. Ważne, da się w ogóle grać. Ja będę niektóre... Ja? Niektóre miejsca mi strasznie znajomo wyglądają, nie wiem. To jest takiej gry starej dosyć. Nie może nie starej. Z 2006. Pierwsza część wyszła. Ja mam... Chociaż szkoda, że nie mogę. Nie mogę nagrać, ale trudno. Nie mogę, to nie mogę, no. Dobra. <laughs> Nara. <laughs> To też jest nawiązanie. Tutaj. Co nie wiem, po prostu tutaj to, że można z jednego miejsca szybciej no, Nie no, comments normalnie już chyba. Ja nie. Mam dosyć.
Słońce.
Nie, po prostu mam dosyć. No. No. Ej, nie ma żadnych serwerów w ogóle na innych, na Dynamice też nie ma. Ta, bo wszyscy muszą na airshipie tylko grać. Kurde. Kraby. A, jest jeden w końcu.
No, to się troszkę zbiera lody. Co, się to nie znaczy, że można się zagrać na tym siebie, no. To jest logiczne, no. Co? Ciekawe, jaka będzie następna mapa, jakby była w ogóle. Jak w ogóle będzie jakaś następna mapa. Na razie to się co z tym... Musimy uporać to z tym systemem kont, żebym mógł sobie nick zmienić. I to, żeby trochę serwery te działały lepiej. Ale to jest... Trzeba poczekać, bo ludzie dużo grają, no. Airship. Airship i w ogóle, no. Dobra. I tak w ogóle pokażę wam ciekawą rzecz, bo dzisiaj jest 1 kwietnia, co nie? Co tam pokażę ciekawą rzecz, co się tu gdzie. No, tak jakby normalnie, co nie? Ale tu jest, są, tu jest to. Cała mapa się odwróciła. Tak, cała nowa mapa, tylko odwrócona, no. Jakaś trochę jak jakaś nowa mapa, tylko ta sama, tylko odwrócona. No, więc to chciałem też pokazać. Na innych mapach to się nie zmienia. Tylko na Skellige nie wiem czemu. Jezu, ale to się tak dziko się gra. No trochę jak nowa mapa, tylko która wygląda tak samo. Jezu. Dobra. To jest pokazać, to kończymy. Się nie da grać, jak tylko wszyscy na tym, na szybie grają. Mam nadzieję, że za 2 do 3 dni już ten hype spadnie, a tylko szybie będą wszyscy na każdej mapie grać.
Water, water.
I w końcu naprawdę się to logowanie zrobią. Bo się, jak widzicie, normalnie się loguje. Co nie? Jakby i tu z gruchnie trochę fail, jakiś błąd. No. Pewnie to po prostu pewnie serwery są tego przeciążone tam. U nich jakieś tam te specjalne serwery do logowania. Ale dobra, będę kończył. Komentujcie. I czekajcie na więcej filmów. Jezu.